Siemano YouTube, z tej strony Mateusz, jesteśmy na Street Workoutie i nagrywamy Q&A. Pierwsze pytanie zadał Adrian Wójcik. Ile masz wzrostu i czy sport jest ważny w sportach siłowych? Ja mam 1,80 m, jest to przeciętny wzrost i taki przeciętny wzrost, powiedzmy między 1,70 m a 1,90 m raczej będzie najlepszy, jeśli chodzi o sporty siłowe. Należy mieć na uwadze, że im wyższy jesteś, tym oczywiście będziesz wykonywał więcej pracy, dźwigając, ale należy mieć też na uwadze, że jeśli jesteś wyższy, to oczywiście możesz ważyć więcej, więc twoja bezwzględna siła, może twoja relatywna siła w stosunku do masy ciała będzie słaba, ale twoja bezwzględna siła zawsze będzie najlepsza. Spójrzcie na strongmanów światowej klasy, oni zawsze ważą po 130-150 kg, nawet więcej i zawsze mają 2 metry. Oczywiście robią martwe ciągi, przysiady, tylko z reguły ich przysiad jest wtedy trochę poziomy, więc być może duży wzrost będzie nas limitował, jeśli chodzi o rozwój czwórek. Ale to wszystko zależy od proporcji kończyn. Drugie pytanie, Lucjan Musioł. Siemano, jak powinien wyglądać trening dla osoby po 50 roku życia? Należy mieć na uwadze, że im starszy jest człowiek, to tak naprawdę dzieją się głównie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest związana z metabolizmem. Metabolizm, czyli ilość spalonych kalorii w ciągu dnia nam spada. Jeśli jesteśmy dziećmi, to możemy powiedzmy mieć 3000 kalorii na utrzymaniu, jeśli ważymy stówkę, ale jeśli masz 50 lat, to tych kalorii będzie coraz, coraz mniej i należy mieć na uwadze, że oczywiście tutaj każda aktywność fizyczna będzie bardzo fajnie przyspieszać ten metabolizm, więc jak najbardziej warto ćwiczyć. Ale kolejna rzecz jest to oczywiście spadek testosteronu, który wiąże się z tym, że nasza siła nie będzie szła aż tak szybko, więc nawet jeśli ktoś zaczyna będąc początkującym w wieku 40-50 lat i tak dalej, jego progres nie będzie tak szybki jak zwyczajnego początkującego w wieku powiedzmy 15-20. I dlatego ja polecam oczywiście każdemu w wieku powiedzmy tych 15-20 lat zaczynać już siłownię. Jeśli masz możliwość, to oczywiście lepiej zacznij teraz, będziesz miał super efekty, wcale to nie przerwie twojego wzrostu. Ale jeśli chodzi o trening dla osób mających, niezależnie czy to jest 50, 60, 70 lat, zawsze badania naukowe pokazują, że trening oporowy, czyli trening z jakimś obciążeniem stale rosnącym, powiedzmy z miesiąca na miesiąc, zawsze jest pozytywny. Należy mieć na uwadze, żeby za często nie maksować i nie robić do upadku. Michał Rzewuski, czy da się regenerować przy treningu siłowym 5 razy w tygodniu? Oczywiście, że się da regenerować, tylko należy mieć na uwadze, że jeśli robisz 3 treningi po 3 godziny, jeśli robisz takie FBW 3 godziny 3 razy w tygodniu, to masz powiedzmy 10 czy 9 godzin w tygodniu. Jeśli rozbijasz na 5 dni, to oczywiście nie możesz sobie pozwolić na 5 treningów w tygodniu, które trwają 3 godziny. Zawsze ta objętość musi być mniej więcej taka sama. Oczywiście na 5 czy 6 treningów w tygodniu trochę łatwiej rozbić tą objętość, ponieważ te treningi są z reguły szybkie, proste i niezbyt męczące. Dlatego ja polecam. Polecam trening 4 razy czy 5 razy w tygodniu dla większości osób. Więcej niż 5 razy w tygodniu z reguły regeneracja może siadać, z reguły są problemy.
Nie mówię, że się nie da. Kuba Kozłowski, trening rano czy wieczorem? Według mnie w miarę możliwości po południu lub wieczorem. Jeśli ktoś pracuje w takim standardowym systemie, powiedzmy 9-17, ja polecam przerzucić trening na popołudnie. Z kilku prostych czynników. Po pierwsze, z reguły rano nasz poziom kortyzolu jest podbity. Nie znaczy to, że będziemy jakoś się stresować na treningu, czy będzie miało jakieś negatywne efekty, ale zawsze jakaś różnica jest. Lepiej trenować w lepszych warunkach hormonalnych. Wieczorem powiększa się delikatnie temperatura ciała. Wyższa temperatura ciała sprawia, że nasze stawy są bardziej rozgrzane, jest więcej mazi, po prostu jest mniejsze ryzyko kontuzji. I z reguły nie polecam przede wszystkim trenowania bardzo szybko po wstaniu, czyli dosłownie wstajesz, przebierasz się, idziesz na siłownię, do pół godziny, do godziny po wstaniu. Jesteśmy bardzo odrętwiali, jesteśmy w bardzo złej sytuacji, jeśli chodzi o trening siłowy. Widziałem naprawdę dużo sytuacji, kiedy zwyczajna rozgrzewka rano po wstaniu, czyli kilka skłonów powodowała jakieś bóle, mimo że przykładowo martwy ciąg na 200 kg szedł danej osobie całkiem w porządku. Ogólnie wieczorem jesteśmy również z reguły po posiłku, czyli z reguły mamy więcej siły, jesteśmy bardziej naładowani glikogenem. No, polecam wieczorem. Patryk Koniarczyk, czy można jakoś zaradzić na ból mostka przy wykonywaniu pompek na poręczach? Ja osobiście nie robię pompek na poręczach właśnie ze względu na ból mostka. Niespecjalnie polecam również te pompki na poręczach dla większości osób właśnie ze względu na to, że sporo osób ma ten ból mostka. Jest to sprawa genetyczna, czasami po prostu nie jesteśmy w stanie ustawić się w takiej sztywnej pozycji, jaką nam nakazują dwie poręcze ustawione obok siebie. Czasami nie jesteśmy w stanie zejść wystarczająco głęboko, bo limitują nas barki. Czy da się coś w tej kwestii poradzić? Oczywiście zawsze można ratować się jakimś różnego rodzaju rozciąganiem i tak nigdy nie będzie to kwestia idealna. Ja po prostu nie polecam robić ćwiczeń, które bolą, nie są do nas dostosowane. Piotr Kędzierski, jakie BCAA i roller polecasz? Oczywiście wiem, że to pytanie ma zabarwienie ironiczne, ale nie odpowiem ironicznie, odpowiem poważnie. Nie polecam rollerów, zamiast rollera polecam piłeczkę jakąś do lacrosse. Możesz się nawet na małej hantli, takiej gładkiej hantli, takiej do fitnessu, powiedzmy 1,5 kilo rolować. Przyniesie to lepszy efekt niż jakiś miękki roller. Jeśli chodzi o BCAA, to sporo osób cały czas uważa, że BCAA jest dobre. No ja nie polecam, jest to po prostu strata pieniędzy. Chociaż jest pewna grupa społeczeństwa, powiedzmy 0,5% społeczeństwa na ostrej redukcji, robiąca trening na czczo, mająca bardzo dużo aktywności oraz ludzie trenujący aktywność wytrzymałościową, wtedy BCAA może się przydać. Cristiano Curiata, meta w wieku 8 lat będzie dobra? Wczoraj zdarzyła się śmieszna sytuacja na czempie, wbijamy, gada dwóch gości. Ty, a co ty bierzesz? No mordo, teść to podstawa. Ty, a coś jeszcze poza teściem? No, Winstrol rano i wieczorem w tapsach i oczywiście deka. Ty, ale to wino chyba ulewa. No mordo, ja wycinkę robię. Wino to podstawa na redukcji.
Nie wiem, o czym oni gadali, ale to zabrzmiało śmiesznie. Adam Zieliński pyta, jak wygląda twoja dieta, trzymasz w ogóle jakąkolwiek? Trzymam dietę, która się nazywa liczenie kalorii. Liczenie czasem lepsze, czasem gorsze, czasem bardziej orientacyjne, czasem mniej. Jeśli trzymasz dietę nazywającą się liczenie kalorii, która jest najlepszą dietą, ponieważ wiesz, co się dzieje, to jeśli jesz mniej niż twoje zapotrzebowanie, to chudniesz. Jeśli jesz tyle, co wynosi twoje utrzymanie, to trzymasz wagę. Jeśli jesz więcej, to oczywiście masz nadwyżkę. I to jest jedyny klucz do jakiejkolwiek zmiany sylwetki oraz rzecz, która wpływa oczywiście na siłę i na inne parametry. Wiadomo, ciężko jest zbudować siłę w deficycie. Jeśli chodzi o konkretne jedzenie, nie przywiązuję do tego wielkiej wagi. Jest od powiedzmy 2 miesięcy dosyć ciepło, coraz cieplej, kompletnie nie mam apetytu na zdrowe rzeczy. Dlatego nie boję się takich produktów jak chleb, makaron, burgery, czyli rzeczy takie na granicy bycia zdrowym, które są w rzeczywistości całkiem w porządku. Andrzej Wolicki, czy dwubój może pomóc w trójboju i jak? Bo na odwrót to raczej tak. No według mnie oczywiście na odwrót raczej tak, czyli robienie przysiadów, robienie martwego ciągu pozwala nam zbudować taką w miarę podstawową bazę siłową, która później na pewno się przyda w dwuboju, będzie sprawiać, że ćwiczenia dwubojowe nie będą tak wymagające pod względem siłowym i jedyne, co będzie potrzeba, to nauka techniki. No ale czy dwubój może pomóc w trójboju? Prawdę mówiąc, trenowanie ćwiczeń akcesoryjnych pod dwubój, czyli różnego rodzaju przysiadów, ciągów dynamicznych, jest w stanie oczywiście poprawić tą siłę w trójboju, ale tak naprawdę generowana moc nie jest według mnie czynnikiem takim, który jest koniecznym w trójboju. Czyli tak naprawdę nie zależy, jak szybko będziemy generować moc. Według mnie dwubój może się przydać również jako taka podstawowa baza siłowa i techniczna, koordynacyjna, ale nie aż tak. Piotr Hajder, jak ćwiczyć podnoszenie ciężarów bez klubu i trenera? Oczywiście można się uczyć techniki z tutoriali na YouTubie, jednak nauka techniki, jeśli chodzi o martwe przysiady, wciskania leżąc z YouTube'a, nie jest trudna, zajmuje no niejednokrotnie po prostu parę treningów. Ewentualnie później są jakieś korekty w czasie. Natomiast nauka dwuboju z YouTube'a jest po prostu trudna i wymagająca, zajmuje bardzo długo czasu, bardzo dużo czasu i przede wszystkim nie ma kto spojrzeć na ciebie i powiedzieć, jakie błędy wykonujesz. Oczywiście możesz później wstawić takie filmiki do oceny na grupie, przykładowo na grupie Team Mleko, ale wiadomo, no nie zawsze będziesz do końca ogarniał, jak takie błędy poprawić, dlatego polecam jednak poszukać trenera. Oczywiście da się osiągnąć całkiem spory wynik bez trenera, no ale wiadomo, nie da się być mistrzem Polski. Tomek Kuryk, czy mając przeciętną genetykę, ale wbijając dużo towaru, można twoim zdaniem coś osiągnąć w kulturystyce? Jeśli trening jest dobry, dieta jest dobra, to oczywiście można coś osiągnąć, ale sporo osób myśli, że o, ten dobrze wygląda, to tylko dlatego, że jest na bombie, że mięśnie same rosną na sterydach. Oczywiście nie rosną same, trzeba po pierwsze trenować, po drugie trzymać dietę, a i tak to nie będzie do końca wystarczać.
Osoba ze świetną genetyką na lekkim towarze osiągnie lepsze efekty niż osoba z taką słabą genetyką na bardzo mocnym towarze. Oczywiście, wiadomo, trzeba wbijać, żeby być na czołowym szczeblu w kulturystyce. Nie jest to dziwne, nie jest to czymś nienormalnym. O tym po prostu staram się mówić, żeby otworzyć ludziom oczy. Czyli innymi słowy, czy mając świetną genetykę można coś osiągnąć? Można, ale będzie to ciężkie. Dawid Jakubczyk, najlepsze ćwiczenia na dół mięśni brzucha. Sporo osób myśli, że jak widać u nich górę brzucha, a nie widać dołu brzucha, to znaczy, że mają za mały dół brzucha i muszą go wzmacniać. Nie tędy droga, jest to całkowicie inna kwestia. Z reguły jest tak, że na górze brzucha masz mniej tłuszczu, na dole brzucha masz więcej tłuszczu, przez co dół brzucha wydaje się odtłuszczony, wydaje się, jakbyś nie ćwiczył, a góra, powiedzmy, coś tam widać, jakiś zarys sześciopaka. Nie ma sensu ćwiczenia izolowania dołu brzucha, ponieważ wszelkiego rodzaju wznosy nóg na drążku czy coś takiego wykonywane są w większości niepoprawnie, wtedy ćwiczymy zginacze bioder, które i tak większość osób ma przykurczone. Oczywiście wszelkiego rodzaju ćwiczenia na dół brzucha i tak ćwiczą cały brzuch, wszelkiego rodzaju ćwiczenia na górę brzucha też ćwiczą cały brzuch. Polecam po prostu ćwiczyć cały brzuch i jeśli celem jest sześciopak, po prostu schudnąć. Oskar Schmidt. Ciekawe, czy da się opierać swój trening na progressive overload, stosując sterydy anaboliczno-androgenne. Nie do końca rozumiem, czy chodzi Ci o progressive overload w sterydach, czyli branie coraz więcej. Wtedy oczywiście jest to jakiś progressive overload, jeśli bierzesz coraz więcej, masz coraz lepsze efekty. Ale czy... No tak, jeśli chodzi o taki progressive overload w ciężarze, to oczywiście nie zależy, czy jesteś na sterydach, czy nie jesteś, to i tak zawsze dokładanie ciężaru będzie oznaczało efekty. Oczywiście można na sterydach zrobić efekty bez tego dokładania ciężaru.
Tak?
Krzysiek Siegieda, w treningu bułgarskim wolisz robić codziennie jedynki, czy raczej 1 do 5? Ogólnie jeśli się trenuje przysiady bardzo często, to z reguły poleca się robić powiedzmy od 1 do 3 powtórzeń, ponieważ wtedy jest wykonywana po prostu mniejsza praca. Mniejsza praca to jest mniejsze zmęczenie. Jeśli byś codziennie robił serię na 20 powtórzeń, to codziennie byś był obolały i nie szlifowałbyś raczej tych wzorców ruchowych na maksymalnym ciężarze. Z reguły wszyscy ludzie, którzy robią bardzo często, stosują niskie zakresy powtórzeń, ponieważ one tak nie męczą, a uczą dobrej techniki. To by było tyle w dzisiejszej części Q&A. Jutro zobaczycie część drugą. Ja idę się teraz przejść. Gdzie się przejść, to zobaczycie jutro. Jeśli się podobało, prośbę o łapę w górę. Nie zapomnijcie sprawdzić Facebooka i do zobaczenia. Pozdro!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.